Witam wszystkich w pierwszym odcinku na moim nowym kanale. Co jakiś czas będę Wam tutaj wrzucać głównie słodkie przepisy, ale pojawią się również przepisy wytrawne. Na początek mam dla Was przepis na dość popularną w ostatnich czasach czekoladę dubajską. Zróbcie ją razem ze mną. Tajemnica dubajskiej czekolady tkwi w jej nadzieniu, które składa się z chrupiącego ciasta kataifi i kremu pistacjowego. Do przygotowania ciasta kataifi potrzebujemy dwieście czterdzieści gramów mąki pszennej, sto trzydzieści gramów skrobi kukurydzianej, czterysta mililitrów wody oraz szczyptę soli. Wszystko razem łączymy do idealnego połączenia. Ciasto musi być delikatnie gęstsze niż ciasto naleśnikowe. Ciasto musi być idealnie gładkie. Jeśli pojawią Wam się grudki, to rozetrzyjcie je łyżką. Część ciasta przekładamy sobie do worka cukierniczego. Ciasto wylewamy na rozgrzaną wcześniej patelnię. Najlepiej zrobić to szybkim ruchem w formie ślimaka i później wypełnić pozostałe miejsce. Po kilku sekundach ciasto zacznie nam odchodzić od powierzchni patelni. Oznacza to, że jest gotowe i należy je ściągnąć. I w taki sposób przygotowujemy kolejne porcje ciasta. Przygotowanie ciasta chwilę nam zajęło, ale udało się. Teraz przechodzimy do przygotowania czekolady. Musimy ją roztopić nad, najlepiej nad parą wodną, ponieważ wtedy się idealnie rozpuści. Potrzebujemy sto sześćdziesiąt gramów czekolady. Trzymamy ją nad palnikiem, aż idealnie się roztopi. Możemy czasami ją zamieszać, wtedy szybciej nam się rozpuści. W międzyczasie, kiedy czekolada nam się roztapia, przygotowujemy wnętrze czekolady dubajskiej. Na patelni rozpuszczamy łyżkę masła, a ciasto kataifi musimy pokroić na mniejsze kawałki. Tak posiekane ciasto wrzucamy na rozgrzaną patelnię z masłem i podpiekamy, aż ciasto będzie zarumienione.
Ciasto musi nabrać złocistego koloru, aby było idealnie chrupiące. Teraz spód foremki oraz boki wypełniamy czekoladą. Spód foremki możecie obsypać złotkiem lub posypać posiekanymi pistacjami. Tak przygotowany farsz przekładamy teraz do foremki z czekoladą. I na koniec jeszcze warstwa czekolady. Moja czekolada już jest gotowa. Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę i koniecznie napiszcie w komentarzu, jak mi poszło. Mam nadzieję, że do zobaczenia.